Co się dzieje?
Nie wiem. Wszystko szare?
Chodzi dzisiaj o odbarwianiu drewna?
Zgadza się? To załatwimy szybko. Tada!
Deski nadal są szare.
No dobrze, musimy się tym jeszcze zająć. Witajcie, drodzy miłośnicy eleganckiego rozkładu ligniny. Dlaczego te deski są teraz szare, wie Lukas?
Dokładnie, w tym przypadku ten szary odcień powstaje na skutek działania promieni U V na drewno. Powodują one rozkład ligniny, która jest składnikiem drewna. Pod wpływem zwietrzenia lignina zostaje wypłukana, a drewno robi się szare. I na takim podłożu żadna powłoka się nie utrzyma. Musimy to dlatego usunąć.
Istnieje oczywiście wiele różnych możliwości i pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to szlifowanie. To jednak może, jak widać tutaj, szczególnie na takich powierzchniach z wpustem i piórem albo na tarasie z drobnymi rowkami być zupełnie niemożliwe albo po prostu bardzo uciążliwe. Dlatego istnieje jeszcze druga możliwość, a jest nią piaskowanie miękkim materiałem ściernym. Dzięki temu mogę dotrzeć także do tych drobnych rowków i usunąć wierzchnią warstwę. Ale potrzebuję do tego odpowiedniego sprzętu.
Skoro nie mamy tego tutaj, użyjemy odbarwiacza na bazie drewna z kwasem szczawiowym. Powoduje on rozpuszczenie tej wierzchniej warstwy, a następnie mogę ją usunąć za pomocą szczotki lub włókniny ściernej. Ważne zakryć wszystkie nieodporne powierzchnie kwasu.
Dokładnie, to zrobimy teraz szybko. Dobra, już coś wcześniej przygotowałem.
Też jestem gotowy.
No proszę, cieszę się, że ci się udało. Więc najpierw założymy rękawice.
I okulary ochronne.
Na początek musimy zwilżyć całą powierzchnię. Zrobię to teraz tutaj na mojej małej powierzchni za pomocą pędzla do powierzchni. Jeśli jesteście na budowie, najlepiej użyć do tego węża ogrodowego. Uważajcie z myjką ciśnieniową, ponieważ możecie bardzo łatwo uszkodzić powierzchnię drewna.
Dobrze, drewno zwilżone. To sprawia, że odszarzacz do drewna pozostaje na powierzchni. Teraz bezpośrednio po tym nakładamy odszarzacz do drewna obficie za pomocą pędzla bez elementów metalowych i zostawiamy go na dziesięć minut, aby zadziałał.
Bierzemy teraz taką szczotkę, możecie też po prostu użyć gąbki i zaczynamy czyścić drewno zawsze w kierunku włókien. Dużą zaletą jest to, że możemy od razu bez większego wysiłku wyczyścić również szczeliny. I kiedy zaczynamy, od razu widać, że zdrowe drewno natychmiast się ukazuje.
No więc widać teraz, że wszystko zostało wyszczotkowane i drewno jest już wyraźnie jaśniejsze. Ostatnie resztki możecie teraz spłukać wężem ogrodowym. Ja zrobię to tutaj po prostu gąbką.
Tak wygląda nieźle, Lukas. Naprawdę świetnie ci to wyszło.
Dzięki.
Tak, ale na razie nie możemy jeszcze nakładać powłoki, ponieważ jak widać drewno jest jeszcze dość wilgotne. Dodatkowo włókna drewna lekko się uniosły i musimy je najpierw zeszlifować przed nałożeniem powłoki. Zrobimy to po prostu za pomocą takiej włókniny ściernej, po prostu lekko przeszlifować w kierunku włókien, a potem możemy przejść do nakładania powłoki. Tak, powierzchnia jest teraz wystarczająco sucha i różnica jest wyraźnie widoczna. Teraz przeszlifuję całość jeszcze raz włókniną ścierną. No i co dalej?
Potem można to pokryć. W zależności od podłoża możecie wybrać lakier, glazurę lub olej, a ja kończę pracę. Cześć!
Jasne.